Glitch na Expa Fortnite, zostaw łapę, zostaw suba. Jak jesteśmy na mapie, klikamy sobie Q, nie startujemy jeszcze gry, klikamy sobie potwierdź. Rozpoczynamy grę. Kiedy rozpoczęliśmy grę, biegniemy sobie tutaj, klikamy graj z ekipą w tym oto miejscu. Kiedy nas wczytało, biegniemy sobie do tego kosza, budujemy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W tym miejscu mamy użyj, klikamy sobie to, biegniemy sobie tutaj. Biegniemy tu, tu robimy podłogę. U góry mamy Tomar XP, czyli expa. Lecimy sobie teraz tu, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Cyk, przycisk, używamy sobie go. Lecimy sobie teraz w to miejsce, tutaj. Biegniemy tu do rogu, w to miejsce. Tomar XP, przeszukujemy, lecimy teraz tutaj. Lecimy tutaj, gdzie jest jajko, które jest w tym oto miejscu. Biegniemy sobie do niego. Cyk, przeszukujemy jajko. Lecimy teraz tutaj. Lecimy tu, do tego wazonu. Przeszukujemy sobie wazon. Lecimy sobie teraz tutaj, to oto miejsce. Znowu szukamy jajka. Jajko będzie gdzieś w tym miejscu. Jest jajko. Cyk, cyk. Przeszukujemy sobie jajko. Lecimy teraz tutaj do rogu. Cyk, w tym oto miejscu. Tu mamy expa. Ja dziękuję za film. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!